Witam bardzo serdecznie, z tej strony Krzysztof Żywski w podcaście Dlaczego nie? Tak, zmieniliśmy nazwę. Branding cały przyjdzie z czasem. Dzisiaj tradycyjnie, czy nie tradycyjnie, bo to dopiero drugi epizod wspólny. Witam Pontona. Siema, cześć.
No siemano. No tak, taka tradycja się zrobiła, już drugi raz się słyszymy właściwie i będziemy rozmawiać na jakiś temat.
Tak, będzie tego więcej. <laughs>
Miejmy nadzieję. <laughs> Nie no, plany takie są, więc miejmy nadzieję, że dojdą do skutku.
Okej. Myślę, że będzie dobrze. Tak czy siak, dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać o Aghata All Along. A jaki to był polski tytuł? Tylko Agata, tak?
To zawsze Agata.
To zawsze <laughs> Agata.
<laughs>
Już zapomniałem. Czyli...
Bo ja ci tam zmyliłem, bo gadałem o tym, <laughs> że w swojej mini recenzji musiałem poprawiać w każdym momencie tytuł, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Przed publikacją.
<laughs> Czyli tak nam, jak to mówiłeś, że serial, którego nikt nie chciał, a wszyscy potrzebowali, tak? Ja...
No mniej więcej, tak mi się wydaje, że raczej ludzie nie czekają na ten serial. Ja też nie czekałem w zasadzie. Znaczy, Agata była ciekawą bohaterką jakby WandaVision, ale nie widziałem jakby sensu robienia o niej spin-offu. No ale ukazał się ten serial, no i będziemy sobie dyskutować, czy faktycznie warto było czekać, tym bardziej, że on, z tego co pamiętam, był trochę przekładany. O tytule już nie wspomnę, bo ten tytuł to jest chyba siódma wersja tego tytułu, bo ten tytuł, pamiętam, był taki czas, że ten tytuł przynajmniej raz na 2 tygodnie zmieniał nazwę, nie? Ja już się śmiałem, że oni w ogóle nie wypuszczą tego serialu, bo nie mogą zdecydować się, jaki dać jemu tytuł, nie?
<laughs> Było tak. Ja przyznam się, że trochę czekałem na ten serial, na pewno bardziej niż na Echo albo Echo, którego jeszcze do tej pory nie obejrzałem tak naprawdę, czeka sobie w backlogu, czy jakiś She-Hulk, bo powiedziałeś coś ważnego, że nikt nie czekał, bo to jest taka mało znana postać, ale z drugiej strony coś, o czym bardzo wiele osób zapomina. Jak Marvel zaczął swoje tak naprawdę uniwersum od Ironmana, bo chyba można powiedzieć, że od Ironmana to się zaczęło, to tak naprawdę Iron Man nie jest postacią jakby pierwszego sortu.
No tak.
I to coś, co on się stał w filmowym uniwersum przez Roberta Downey'ego, ale tak naprawdę to też taka bardziej właśnie z boku postać była. Agata może jeszcze trochę bardziej z boku, ale właśnie mi się wydaje, że dzięki temu ten serial jest taki ciekawy, przynajmniej te dwa pierwsze epizody. I może to jest, bo na pewno będziemy mieli kolejny epizod i będziemy rozmawiać o całej kondycji Marvela, ale wydaje mi się, że to jest takie dobre połączenie tego, że może Marvel w końcu zaczął jakby dostrzegać, że te takie trzecioplanowe postacie naprawdę mogą stać się jakimś takim kręgosłupem nowego Marvela. Zobaczymy.
No tak, o kondycji Marvela popowiadamy szerzej, może w kolejnym epizodzie, ale co jeszcze chciałem powiedzieć tak krótko, że Marvel w ostatnim czasie robi dobre produkcje, kiedy, albo przynajmniej poprawne, które nie skupiają się na wielkich stawkach, nie mają wielkiego wpływu na kolejną fazę MCU, tak jak było ze Strażnikami Galaktyki trzecia część, tak jakby oni są zespolone jakby trochę z tą fazą, znaczy z bohaterami z tej fazy, ale no opowiadają zupełnie inną historię. I tu jest bardzo podobnie, tak samo jak WandaVision. I WandaVision, to już mówiąc już stricte o Agacie, WandaVision to jest jeden z moich ulubionych seriali, albo w ogóle produkcji Marvela, bo bardzo, po pierwsze estetycznie serial był piękny, fajnie był zrobiony, ten stylizowany na te dawne czasy, zmiana formatów i tak dalej. To jedno. I bardzo fajnie opisywał jakby tą traumę, którą przeżywała bohaterka. No oczywiście ubrane to było w takie komiksowe szaty, ale bardzo dobrze to działało. Jedna z takich produkcji, która niosła za sobą jakąś wartość dosyć ważną, ale też oczywiście potrafiła dawać rozrywkę.
Ja przyznam się, że mi się Wanda jakoś specjalnie nie podobała, ale to może dlatego, że to było po ogromnym endgame'ie, że po prostu wszystko było nabuzowane we mnie i myślę, że ja muszę wrócić jeszcze raz do tego serialu i zobaczyć, czy teraz po latach, nie wiem, ile to już 2 lata minęło, czy nawet więcej?
No stawki mieć trochę inne, nie? No tak, 2 lata, to 2022, chyba tak.
Tak, no to myślę, że jeszcze raz muszę wrócić i zobaczyć, może tym razem mi się spodoba. To jest ulubiony serial mojego przyjaciela Marka, którego pozdrawiam bardzo <laughs> serdecznie. I zawsze się kłócimy, no może nie kłócimy, zawsze dyskutujemy na temat tego, jaki to był dobry, a z mojej strony jaki to był zły serial, ale no mówię, muszę wrócić, zobaczymy.
Pozdro Marek.
Nie mamy...
2021, sorry, że przerywam, dwa, no jeszcze lepiej, no.
O, 2021, spoko. Nie mamy jakiejś struktury tego, ale myślę, że <laughs> może zacznijmy od obsady.
Nic nowego.
Może zacznijmy od obsady. Tak, myślę, że nie ma złych postaci, ale jest jedno ale dla mnie. Debra Jo Rupp, które po prostu jak na nią patrzę, nie mogę sobie nie przypomnieć Miss Foreman z różowych lat 70.
No tak, tak.
<laughs>
Ona nawet trochę podobną postać gra taką, tak mi się mam wrażenie, nie?
Tak, ona ma taką właśnie ten.
<laughs>
Ale no jeżeli chodzi o obsadę, to nie dostrzegłem jakiejś takiej dysproporcji w umiejętnościach aktorskich. Naprawdę świetne. Kathryn Hahn po prostu mega jako Agata i cała reszta.
Tak, ona jest świetna, no ona zjada wszystkich na śniadanie.
I John Locke.
No.
John Locke jako ten, on tam jest nazywany Teen, on tam nawet nie ma jakiegoś większego tego.
Tak, nawet w obsadzie masz jako nastolatek, nie?
<laughs> Tak, no, więc to
Który chyba do końca nie ogarnia, co się wokół niego dzieje, nie? To jest dosyć takie urocze.
tak, ale naprawdę fajna postać.
Tak, nie, oczywiście wspaniała, jak zawsze, Aubrey Plaza. Uwielbiam, kocham i no jest super, lubię tą dziewczynę strasznie, taka fajna dziewczyna z pazurem.
Halo, masz partnerkę.
Wysłam?
<laughs> Masz partnerkę. Jak ja mówię?
No mam.
<laughs>
<laughs> Halo?
Niezręczna cisza nastała.
Tak, dokładnie, już myślałem, że przerwało połączenie, a po prostu usuwamy moje wcześniejsze nagrania w jakiś tam sposób, nie?
<laughs> Nie. Tak, nie, to się zmontuje, to się później wytnie, jakiegoś tego, zrobi taki ten, jakby ktoś przeklinał, takie pi się zrobi i będzie dobrze.
<laughs> Tak. Tak. No. Nie, fajnie się rozwija ta aktorka i tu jest też, ona przez chwilę właściwie jest w tym serialu, no ale ma bardzo ważną rolę jakby, bo dzięki niej Agata sobie przypomina to wszystko, tak?
Ja nie znam ogólnie, przyznam się, że nie znam. Z czym ona grała tak naprawdę?
Znaczy ona przede wszystkim z tego co pamiętam to był, Boże Święty, Legion, na pewno.
To nie widziałem jeszcze, też nadal to jest moim do obejrzenia.
Legion, bodajże jeszcze ten, jak on się nazywa? Hellboy stary. Dobrze mówię? Tak. W ten Hellboy chyba grała.
No to na pewno nie pamiętam, ale widzę, że jeszcze w tym grała. Scott Pilgrim. I Kontra Świat.
A, no tak.
No ja przyznam się, że jakby jakoś jej nie kojarzę, ale okej.
No, no.
Widać, że grała w filmach, które oglądałem, tak więc nie jest źle. Okej. Aktorów mamy. Myślę, że fabułę zostawmy na koniec. Może teraz porozmawiajmy o muzyce i o samych zdjęciach. Znaczy muzyka. Coś, co jest dla mnie zawsze bardzo ważnym elementem każdej produkcji i myślę, że naprawdę się tutaj postarali. Wszystko to pięknie właśnie współgra ze zdjęciami. Też praca kamery jest bardzo dobra, ujęcia. Kurde, zgubiłem myśl. Dawaj, Ponton, weź coś tutaj powiedz, bo ja zgubiłem myśl, co chciałem powiedzieć.
Znaczy wizualnie tak, wizualnie ten serial jest poprawny, ma parę fajnych elementów, które bardzo mi się kojarzą z taką estetyką horrorów, szczególnie w drugim epizodzie, gdzie ma jakiś, widać jakby, widać, że ktoś ma pomysł na ten serial, też czuć trochę rękę twórcy WandaVision, czyli tam on się nazywa, ona, przepraszam, Jay Schaeffer bodajże, chyba tak, sprawdzę sobie, przepraszam, tak, Jack Schaeffer, jakkolwiek to się wymawia. W każdym razie spoko, więc wizualnie jest naprawdę dobrze, tym bardziej, że patrząc na ostatnie produkcje Marvela, szczególnie te kinowe, no to ten poziom, jeśli chodzi o efekty, no nie był zbyt wysoki, no. Poza Strażnikami Galaktyki naprawdę było dużo na green screenie nagrania tych scen i tak dalej i one jakby <clears throat> nie wyróżniały się żadnym jakimś walorem takim, który bym zapamiętał, że nadają tym produkcjom jakiś charakter, a tu nadają ten charakter tej Agacie i mi się to bardzo wizualnie podoba.
I jestem ciekaw, sama koncepcja jest w ogóle ciekawa, nie? Tak trochę się śmieję też z tych wiedźm, no bo Disney teraz poszedł w Wiedźmi. <laughs> Trochę było w okolicie o tych wiedźmach.
A to dlatego, że to jest teraz taki raj znowu fantasy.
Tak,
Mi się wydaje, że oni też poszli trochę z nurtem, bo widzimy to właśnie ogólnie w kinie i w serialach i w książkach.
tak, to prawda.
Wraca po prostu nurt fantasy teraz.
No tak, mamy jeszcze, wiadomo, od konkurencyjnej stacji, czyli Pierścienie Władzy.
O, zapalny temat.
Tak, no jak najbardziej, no w sumie jeszcze nie jestem chyba na trzecim odcinku, więc, ale nadrobię i pogadamy.
Ja czekam, aż całość będzie.
No, <clears throat> no to jeszcze parę tygodni. Ale tak, no jest tutaj ewidentnie najbardziej zbliżony do fantasy, szczególnie no już tak w drugim, w finale drugiego odcinka, tak? No i w trzecim już zmienimy trochę lokację, no i widać, że będzie tam, myślę, że trochę strasznie.
A ty już coś oglądałeś? Ty coś wiesz? Ty jakieś tam masz wtyki?
Gdzie? W Disneyu?
No nie wiem gdzie właśnie, bo ty chyba tego, a ty nie dostałeś wcześniej dostępu do Pierścieni Władzy?
A, nie, mówię teraz o Agacie akurat.
A, okej.
<laughs> Mówię o Agacie, wiesz, pod koniec drugiego epizodu wchodzą tam, wiesz, po schodkach, no i wiadomo, że stylistycznie trochę się zmieni.
Tak. A właśnie, jeżeli nie oglądaliście, no to spoiler alert.
<clears throat>
<laughs> Na początku powinniśmy chyba powiedzieć.
Tak, no. W opisie będziesz musiał to zaznaczyć.
Okej, dobrze.
<clears throat>
W opisie. <laughs> Tak więc ogólnie, co mi się podoba, to to, że ja pamiętam, że poprzednie, do Agaty przez bardzo jakiś tam ostatnich kilka pozycji, w ogóle one tak jakby przechodziły przez sito. Oglądałem, ale po prostu no, tyle to było z tego. Po prostu zapominałem. A te dwa epizody już we mnie siedzą i już tak sobie myślę, czy jeszcze by sobie jeszcze raz ich nie obejrzeć?
Aż tak, o, aż tak to nie.
No.
Znaczy mi się generalnie podobało, to byłem, jestem jednak trochę zaskoczony, bo mówię, nie czekałem za bardzo na ten serial i nie byłem do końca przekonany tą koncepcją Agaty, a faktycznie dość się dobrze oglądam, a jakieś tam... A, jeszcze chciałem powiedzieć o początku epizodu, jest, bo nie dość, że jakby w drugim odcinku już zbliżamy się bardziej do gatunku fantasy, to w pierwszym mamy w sumie taki trochę serial detektywistyczny właściwie, gdzie Agata nie pamięta do końca, kim jest, ale nadal ma ten swój taki pazur, tak?
Tak.
Że nie jest zbyt taką postacią krystaliczną, jest wredną po prostu, jest wredną babą. <laughs> Taką, może nie wredną, może twardą babką z policji, Jestem też ciekaw, czy ten wątek z pierwszego sezonu, z tą jakby tą martwą tą kobietą, jakoś to potem będzie się ze sobą przeplatać.
Chociaż mnie...
Mam nadzieję, że tak, że nie porzucą tego wątku, bo to jest nawet interesujące.
Chociaż ja miałem trochę wrażenie, że nie wiedzieli, jak zacząć, bo akurat ten pierwszy epizod, przynajmniej te powiedzmy pierwsze 15-20 minut, nie wiem, tak mi coś tam nie grało. Miałem wrażenie, że oni nie do końca wiedzą, jak chcą to zacząć.
A czy
Później już idzie dalej, ale ten początek to był taki dla mnie...
samo przypomnienie jej, kim jest, jest bardzo uproszczone. Tak, jest uproszczone po prostu, ale dosyć szybko to się okazuje, tak? Przychodzi Plaza, elo, jesteś tą i tą.
No.
Mamy oczywiście wtedy też fajne pokazanie warsztatu wizualnego, bo ona wtedy zmienia te swoje różne stroje i tak dalej. Mamy ją w czerni bieli.
To było bardzo fajne, tak.
Tak, i to fajne są momenty właśnie.
Ale no, tylko że właśnie to jest też trochę zmora, to co dobrze powiedziałeś o tym, że zaraz przychodzi ta i zaczyna się ten. To jest... Agata będzie miała 9 epizodów i to jest moim zdaniem trochę właśnie zmora obecnych seriali, że ilość tych epizodów jest zawsze na tyle mała, to tak naprawdę wina Netflixa, nie oszukujmy się, ale ilość tych epizodów jest taka mała, że oni muszą kondensować, wycinać, bo jakby było tych epizodów więcej, no to wiadomo, jest jakaś tam niebezpieczeństwo, że to się będzie ciągnąć, ale z drugiej strony jest znacznie więcej miejsca na budowanie postaci i budowanie całego settingu. A to, że tutaj mamy tylko 9 epizodów, no to jestem pewien, że oni musieli powycinać trochę rzeczy.
No tak, faktycznie jakby mogli trochę bardziej przyciągnąć jakby poznawanie, kim naprawdę jest Agata i przypomnienie sobie tego. <clears throat> Jakby dać nawet takiego cliffhangera na końcu pierwszego odcinka. Co jest małym cliffhangerem, bo za chwilę jest drugi, ale no, <clears throat> jakby to napędzało trochę zaciekawienie widza. <clears throat> Sorry, ale tu dzisiaj mam jakąś chrypkę. <laughs> No, ale faktycznie trochę za szybko to poszło, ale widać, że no, twórcy stawiają raczej na dużo akcji i dużo, dużo elementów, które mogą być kreatywne, no bo to już widać po tych postaciach takich tajemniczych dosyć i takich dosyć, dosyć creepy w drugim odcinku. Jedynie też przez...
Siódemka z Salem bodajże oni się nazywali.
A, tak, właśnie.
No.
No i wiadomo, że Agata coś przeskrobała, i znaczy przeskrobała, <clears throat> no jest wiedźmą, więc sorry, lista pewnie jest długa.
<laughs> Znaczy, ja zakładam, że ona zabiła wiedźmę. Bo tam było coś takiego w epizodzie, że jakby sugestia, że ona zabiła inną wiedźmę.
Proszę?
Przynajmniej tak była nazwana, Witch Killer, coś takiego. Wydaje mi się, że to może być to. No ale zobaczymy.
No zobaczymy. Ja też mam nadzieję, że twórcy nie będą chcieli jej za bardzo wygładzić.
Marvel potrafi zmieniać jakby motywację swoich bohaterów, no chociażby Loki, który z antybohatera stał się bohaterem w serialu Loki, nawet w filmach, tak, bo już się tam poświęcił i tak dalej. Ale to jednak, wiesz, to trochę trwało, to było dużo filmów, a tu mamy właściwie tylko 9 epizodów, nie? I ta bohaterka nie jest zbyt dobrze znana, więc to musi być bardzo sprawnie zrobione, żeby ja bym w to uwierzył, w tą jakąś jej przemianę, a póki co dla mnie to jest antybohater, może nie antagonistka, ale antybohaterka. Niesympatyczna, wredna, twarda, jakby patrząca właściwie na swoje cele tylko. Więc no jestem ciekaw, jak odwrócą, bo no nie widzę tu innej opcji, no nie mogło z niej zrobić też wiecznie wrednej osoby, bo to się po prostu no nie kalkuluje za bardzo <laughs> w kontynuacji jakiejkolwiek. Więc jestem ciekaw.
A czy taka wredna była? Ja nie wiem, dla mnie była po prostu sobą. <laughs> Ja też jej tak za bardzo nie znam, ale ja takiej jakby może nie tyle wredoty w niej nie dostrzegłem, co takiego po prostu właśnie tak jak powiedziałeś, dbania o siebie, ale to jest pytanie, czy to jest wredota z drugiej strony, jak się dba o siebie. Póki się tych więzi nie zbuduje z jakimiś innymi osobami, ale może faktycznie.
No tak. No tak, no patrząc też na to, że tych bohaterów też nie znamy, nam dostajemy bardzo szybki przegląd przez te wszystkie te wiedźmy, które tam ukrywały się w tym świecie właściwie. No nie znamy tam nikogo i trochę też mi to trochę tak po łebkach, ale podejrzewam, że w kolejnych epizodach dostaniemy jakieś tam wypełnienie tych bohaterów.
To prawda. Ale to właśnie może być...
Albo czemu na przykład ten główny, ten chłopaczek, który nie ma imienia, nie potrafi pewnych kwestii wymówić, w sensie Agata ich nie słyszy. To jest też ciekawe. No dużo ciekawych elementów to ma.
No, fakt.
To faktycznie wzbudza ciekawość, mamy bardzo dużo pytań, jeszcze mniej odpowiedzi.
A to jest pierwsza, naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, pierwsza produkcja Marvela od już od jakiegoś czasu, która mnie faktycznie zainteresowała. Bo zakładam, tak jak mówiłem, że Echo jeszcze nie oglądałem, pewnie będę chciał niedługo obejrzeć, ale zakładam, że to będzie tak, że to sobie leciało, ja w międzyczasie sobie sprawdzę komórkę, czy coś, a tutaj jak oglądałem, to od początku do końca wpatrzony w ekran. Nie wiem, jak to u ciebie było.
Tak. I dosyć szybko ja w ogóle to obejrzałem, bo ja to włączyłem właśnie z samego rana, nie wiem, 9:00, 10:00 i za chwilę napisałem krótki tekst, nie? Więc chciałem faktycznie chciałem jak najszybciej to napisać, też z jednej strony, a z drugiej strony nie sprawiało mi to jakiegoś strasznego bólu, bo a to zresztą jak nie wiem, co napisać, nie mam to pomysłu, po prostu tego nie robię. A tu jednak chciałem coś tam, miałem pewne przemyślenia i faktycznie mi się to bardzo dobrze obejrzało i te odcinki minęły mi raz, dwa.
Właśnie, jak coś czegoś nie wiecie, a na pewno nie wiecie, to możecie moje teksty, a także Marcina spotkać na dailyweb.pl. Tak.
Tak, dokładnie, tak.
Reklama mała, tyk, tyk, tyk.
Tak, lokowanie produktu, bank.
<laughs>
No, jeszcze mnie możecie poczytać na Ponton Mówi, ale tam głównie robię sobie jaja.
No. Aha, jeszcze coś, co mi się... No, piosenka. Piosenka po prostu siedzi mi w głowie.
Tak.
Nie, to chyba powinien być pierwszy opis. Piosenka mega, naprawdę świetnie to im wyszło. Czekam na soundtrack. <laughs>
Tak, no więc no tytuł recenzji miałem gotowy, nie?
A jaki był tytuł twojej recenzji?
<laughs> Właściwie od razu. No, tytuł, czekaj aż. No w sensie, jak to brzmiała ta piosenka?
Nie, nie klikaj, bo słychać twoje klikanie. Masz okropne klikanie. Nie, słychać jak uderzasz. Co ty robisz? Uderzasz, klikasz.
Wkrocz na drogę wiedźm, o.
Okej. <laughs>
Bo tak tam było w refrenie, nie? <laughs>
Dobrze, dobrze. <laughs> No, musimy cię wyposażyć w jakiś lepszy sprzęt, myślę.
Myślę, że tak, to jest kwestia, że pracuję na komputerze stacjonarnym i myszka głośno klika.
Ale nie, to kwestia mikrofonu, bo moja też głośno klika, a nie słychać.
A no widzisz.
No właśnie.
Dobrze zbiera po prostu.
<laughs> Dobra, nie wiem, czy my coś więcej potrzebujemy, bo te dwa pierwsze epizody z mojej strony jest wielkie tak. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do reszty i nie mogę się doczekać. I z jednej strony chyba zacząłem się znowu cieszyć na możliwość oglądania serialu tydzień po tydzień. Bo zazwyczaj to się binge'owało na przykład na Pierścienie Władzy czekam na całość. Tutaj no, mieliśmy o tym rozmawiać, to obejrzałem od razu. I mi się wydaje, że czekam coraz bardziej, żeby na ten... Znowu zgubiłem słowo. Kurczę. Ponton, ratuj mnie, jak gubię słowa.
Nie gub słów. Odnajdź się.
Odnajdź się. Z niecierpliwością czekam na kolejny epizod i bardzo fajnie mamy to.
Brawo, mamy to. <laughs>
A, to się wytnie, najwyżej się też dostosuje. <laughs>
Tak, to takie bardzo takie szybkie spojrzenie na te dwa pierwsze epizody, bo tak naprawdę no, nie będziemy tutaj jakby dopowiadać, żeby zrobić 40 minut odcinka. Więc szerzej na pewno poopowiadamy, jak ukaże się już wszystko, tak? Ukaże się już wszystko, a o kondycji MCU porozmawiamy sobie w kolejnym epizodzie i to na pewno będzie już dłuższy epizod.
Tak, tylko jeszcze... I tylko jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Czy oni, jeżeli się okaże, że to jest takim bardzo popularne, a tak się wydaje w tym momencie, czy Marvel będzie chciał z tego zbudować coś większego? Czyli właśnie jakieś filmy, jakąś taką sagę, bo jeżeli taki by miało zachować poziom, to myślę, że to byłby dobry kierunek dla Marvela.
Tak, lubię, jak Marvel kombinuje z różną estetyką, tak? Bo i WandaVision to się sprawdziło poniekąd też w Czarnej Panterze, gdzie pokazali to Wakandę w pierwszym filmie. Było to interesujące, bo jednak było to coś nowego i z perspektywy osoby, która nie zna komiksów, coś świeżego. No bo zazwyczaj wszystko się działo w miastach, ewentualnie no Thor jeszcze jest wyjątkiem, tak?
Tak, to prawda.
A tak reszta się działa wszystko w miastach tak naprawdę, tak? A tu mamy w ogóle czarownicę, co nie pasuje tak, jak pomyślisz na to jakby o superbohaterach, o kinie superbohaterskim, że masz tam czarownicę, że nie ma jakiejś mocy, ale to już jest, wchodzimy w sferę magii. Magii, a nie jakiejś mocy, które ci bohaterowie zdobyli dzięki tym, że mają dostęp do nowoczesnych technologii, albo po prostu zdobyły to w jakiś tam sposób. Już nie mówiąc już tak abstrahując od DC, bo bohaterowie DC ciągle wpadają do jakiejś mazi i wtedy mają moce. <laughs> Zawsze się z tego śmieję, <laughs> że to bardzo często tak bywa. No ale właśnie wracając do Marvela, tutaj mamy coś nowego, świeżego i jestem zainteresowany. No jestem ciekaw. Jestem ciekaw. Tym bardziej też się cieszę nawet, że mamy tych aktorów takich nieopatrzonych.
Tak, o właśnie, no to jest to.
Tak naprawdę, nie?
Chociaż ja tam nadal czekam na Roberta jako Duma. <laughs> Nie obchodzą mnie wszyscy hejterzy, którzy mówią, że się Marvel łapie brzytwy.
<laughs> No bo się łapie.
Serduszko dla Roberta i jak będzie wracał ten Cap, też się będę cieszył. Bo pewnie wróci. <laughs> Nie oszukujmy się.
No, tak pewnie będzie. No fakt faktem, chwytają się czego mogą, ale pewnie nawet Downey nie zobaczymy jego twarzy, tak? Tylko będzie w hełmie cały czas chodził.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
No, ale o tym porozmawiamy sobie faktycznie w kolejnym podcaście. O kondycji MCU, bo to się bardzo ładnie splata z tym wszystkim.
Tak. Tak więc tak czy siak, wszyscy moi kochani, dziękujemy wam za słuchanie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało. I do usłyszenia. Może za tydzień nawet. Kto wie?
Może nawet za tydzień. Miejmy nadzieję, że tak będzie. No co? I to się teraz powinniśmy chyba pożegnać, więc ja się też żegnam.
Do zobaczenia.
Na razie.
Hej, hej, ho, hej.
Hej!